Siemano. Wracam, odcinek numer 2. Nagrywam to dosłownie zaraz po tym, po pierwszym, więc nie wiem, jaki był odzew w pierwszym odcinku, nie wiem, jakie były komentarze, więc na razie się do nich nie ustosunkuję, nie zaczerpnę żadnych opinii z nich, co można by było poprawić i tak dalej. Ale no trudno, to się mówi. O, diamenty widzę już pierwsze i widzę szkieleta. Czy ja mam to nie zrobiłem tego wiadra. Jestem w wodnej jaskini, to mi wiadro niepotrzebne. Powiedział pewien typ. Przepalę sobie to żelazo od razu. I pójdziemy jakoś niżej. Widzę pierwsze diamenty i widzę mineshafta. Się bardzo przyda. Czy coś tam jeszcze ciekawego jest? Póki co nie widzę. Ale się przekonamy. Przekonam się. Tak, przepali. Zrobię sobie wiadro i zrobię sobie zbrojki, bo no widzę już pierwsze potwory tam. Teraz nie widzę, przed chwilą widziałem. Nie wiem, gdzie on znikł akurat, ten szkielet. Ale jak chcemy walczyć z czymkolwiek, to lepiej mieć jakąś zbroję, jakieś ubezpieczenie, niż się po prostu wywalić. Już robię pierwszą rzecz, którą potrzebujemy, to wiaderko. Trzeba zrobić hełm. Hełm. Speeda ale fajne się trafił. Bo to się strasznie słabe trafiły, że się szybciej niszczą. Zebrałem tego plus drzewo, żeby sadzonki wziąć. Wziąłem logi, nie wziąłem sadzonek. Ja to jestem po prostu genialny. Spodnie się trafił uncommon. O, dodaj mi +1 max health. Chyba nie dostałem. Coś mi się wydaje, że nie dostałem +1 max health, no ale trudno. A, nie, bo ja mam te. Ja mam zestakowane bary. To jednak dostałem. Czy po prostu nakładałem na siebie. A dodatkowe serduszko to bardzo przydatna rzecz. Pełną zbroję. O, powiedzmy. Lepiej. Sobie miecz na pewno. O, tu więcej tych diamentów widzę. O, tu już pierwszy zombie. No cóż. Pierwszą śmierć już mamy. Ja zrobię cięcie i tam wrócę po prostu. Już jestem pod. No, prawie przy tym. To są drzwi, no to już wiem, gdzie jestem. Ale na szczęście nie miałem jakoś giga daleko. I nie mam tak dalej. Mam nadzieję, że jak zeskoczę, to od razu mnie coś nie zabije. Co te cegły? Dobra, skoczymy tutaj. Są moje rzeczy, to najważniejsze.
Słyszę Endermana. Z Endermana to nie chciałbym się bić za bardzo. Dobrze, jakbym sobie tarczę jeden zrobił. Akurat mam jedno żelazo. Tarczę na tarczę. Tylko niestety musimy wybrać albo tarczę, albo pochodnia. Chcę na pewno diamenty, które chcę zdobyć. Wiem. Trzy diamenty są. Niestety tylko jedna sztuka. Bardzo mało. O ty. Cześć. O, tu są nici. To bardzo dobrze. O kurde. Się wystraszyłem. To żelazo to ma fajnie nawet. O! To bardzo fajne. Są binding. A co zbije? A ja bym zaryzykował. Ja mam prota 3, to nie jest taki zły. Niech będzie, że go założę i jeszcze mi speeda daje. Już nie widzę diamentów. O, tu jest diament. Creeper swoją drogą. Dobra, to po ten diament sobie pójdę bardzo chętnie akurat. Kolejny diament. Znowu tylko jeden. Ojeju, tu jest naprawdę dużo diamentów. Że to mi się to akurat podoba. Swoją drogą możemy sobie już kilof zrobić. Znajdę crafting. Of diamentów. Błagam, żeby nie był jakiś gówniany. Mam kilof. Diamentów. Nie słyszałem go. Nie wiem, czy to na nagraniu było słychać, czy nie. Ale go nie słyszałem. Zobaczyłem tylko światło, odwróciłem się, patrzę redstone. Miałem taki uff, jednak nic się nie stało, to tylko redstone świeci. Później wybuchło. Zawał. Zawał. To jest tragedia. Fajne. Diament. No, pojedynczy niestety.
Creeper. Oh man. Oh man.
Tak. No i mnie zobaczyła. Bardzo niedobrze. Ten zatrucie. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Żyjemy. Jakimś cudem. Musimy sobie na pewno jedno przepalić, bo z tego będzie ciężko.
I możemy sobie zrobić jakieś części zbroi już. Co klatę. Najlepszej jakości to ona nie jest. Ale okej. Ale że trafił. Co uncommon, o. Oj. Dwa razy. Jeden health. To bardzo mi się podoba akurat. Coś jeszcze przepalić. Coś żelazo jeszcze przepalił. I wypalił ten hełm. Buty. Znowu nie trafiłem. Ja bym już wychodził z kopalni, bo mam w sumie wszystko, co potrzebuję, nie? Takie itemy na starcie są najgorsze. A nie chcę mi się trochę tu siedzieć. Ja bym bardziej pozwiedzał. Może znalazł jakieś miejsce, gdzie można się osiedlić i tak dalej. Myślę, że będziemy kończyć na razie ten odcinek. Trochę taką małą klitkę mam, ale trudno, tak jakoś wyszło. Więc ja bym kończył. W następnym odcinku pewnie będziemy zwiedzać znowu powierzchnię.